Płynę po podłodze, żabo bury petę, bakłażanem zdobi barmana. Dzień dobry, can I have lemon vodka? Ale twice please, lemon vodka twice, bo, bo dała mi dwie łapy dla równowagi. Obładujmy obie, samemu sobie zbijam zdrowie. Żadnej kropli nie uronię, oprócz tej powie to, to bar też mamy all inclusive. Ktoś na górze z nieba dał nam buzi. Karta drinów, paluch niucha, ląduje na lemon vodka.
Okej, okej, poproszę e, mi mirindą cytrynową. Barman zalewa mi kubek do połowy, a dalej wódę.
Ola Boga, ale pychota, za darmola.
No i myk pod